Hej, z tej strony Grust i wracamy do naszej kompanii Krwawego Słońca. Jesteśmy teraz w Gemmenburg, zobaczymy, czy jakieś zadanie jest. Jest nawet zadanie, więc sprawdźmy od razu, co tutaj, co tutaj ciekawego mamy do zrobienia. Patrolowanie. Myślę, że to będzie dobry sprawdzian naszych umiejętności i naszej drużyny. Zrobimy krótkie jakieś przegląd zbroi, broni, jakie tu mają i będziemy ruszać. Ok, drobne zakupy wykonaliśmy, więc jak najbardziej możemy ruszać, by sprawdzić drogę do Blankenstad i po drodze upolować jakichś bandytów, czy też innych popaprańców. I coś się pojawiło, akurat jak jesteśmy blisko Blankenstad, więc jest okazja zająć się niebezpiecznymi przeciwnikami. Nie jest ich dużo, niestety noc się zbliża, więc będziemy mieli problem ich trafić, ale spróbujemy. O, jeszcze jest wieczór, więc w miarę jeszcze będziemy widzieć wszystko. Tym bardziej nie widzę, żeby mieli w ogóle możliwości walki dystansowej, więc tutaj powinniśmy dać ładnie radę. Więc zaczynamy. Gerold pierwszy strzał trafia. Przeciwnicy się zbliżają, bardziej kierują się na prawą flankę. Myślę, że nasi strzelcy ogarną sprawę z lewej flanki. Kolejny celny strzał. I zobaczmy Torbjorn. Torbjornie. Spróbujmy tutaj. Piękne trafienie. Kolejny. Tutaj też ostrzelamy częściowo. Rollo od razu zmieni broń do walki z bliska. A my tutaj załatwimy... Ach, niestety Gerhard pudłuje. Tutaj nie ma co dalej ruszać. Wystawimy włócznie do przodu. Tu też na razie nic. Tu też wystawimy włócznie do przodu i również tutaj. Moglibyśmy zrobić krok do przodu i machnąć mieczem. Ach, niestety pudło. Sądziłem, że to się uda. A nie, jednak kogoś mają strzelającego. To gagatki. E, dobra, Rollo to na razie nie potrzebuje. E, Gerhard, ty możesz zmienić darmowo broń, więc ty też zmienisz broń. Będziesz zaraz naszym pikinierem. No zobaczymy zaraz, jak dalszy los się pokieruje naszej drużyny. Tutaj boją się podejść, tutaj rzucają szczepem. A tutaj niestety trafiają naszego miecznika. Ach, tutaj podeszli dookoło. Ale nie szkodzi, powinniśmy tutaj dać radę. Ach, piękne trafienie. Będziemy ratować się jeszcze psem. Zawsze jakieś kilka ugryzień więcej. Gerold dobija przeciwnika, przeładowanie błyskawiczne i spróbujemy strzelić w tego pana. Pięknie, biło się ładnie. Myślę, że tu nie ma co dalej ryzykować, więc będziemy próbowali podejść do tego kusznika. Spróbujemy tu załatwić. Niestety Emerich pudłuje.
Zabezpieczymy w razie czego tą flankę w ten sposób. I Torbjörn strzeli w tego, pięknie mordując przeciwnika. A my mamy jeszcze okazję oddać strzał. Spróbujmy w tego pana. Proszę bardzo. Praktycznie całe życie mu ściągnął. No Torbjörn jak strzeli, to nie ma zmiłuj. E, ruszymy w takim razie Morynfem do przodu. Przesuniemy trochę naszą drużynę. A jeszcze pchnięcie niestety nieudane, ale zrobimy tak i mamy zablokowanego przeciwnika. Erwin zejdzie z góry, piękne dźgnięcie, przeciwnik ma morale zniszczone. Dzięki temu możemy podejść i zamachnąć się pięknie z miecza. I możemy podchodzić powoli do naszych przeciwników. Całe szczęście tutaj było pudło. I możliwe, że za następnej turze już pokończymy ich. Jeszcze zrobimy krok do przodu. No i czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Pięknie, pies dobiegł, zablokował ucieczkę. Tutaj też piękny unik, a my możemy zająć się dobijaniem. Tak, spróbujmy. I powalony. Pięknie. Tutaj nie ma sensu strzelać. E, tutaj też nie ma sensu podchodzić, więc spróbujmy. Nie, tutaj też nie. Tak nie ruszymy, przeładujmy. I teraz tak, Moryf, piękne dziabnięcie. My będziemy wykańczać przeciwników teraz. Spróbujemy też podejść. Niestety jeszcze za daleko jesteśmy. No, podejdźmy tutaj, bo będzie chciał uciec. Zawsze to trzech, którzy będą pilnować go. I on ucieka i dostaje w łeb. No i nasza załoga pokonała nas tym przeciwników. My ruszamy teraz do Sefeld. Proszę bardzo, następni się pojawili. Jak najbardziej atakujemy. Niestety tu już jest noc, jesteśmy w niekorzystnym położeniu akurat. Będzie się wgramolić na górę. No jak na złość mają dużo strzelców. Próbujemy ich jakoś tu podejść. Myślę, że na razie poczekamy. Niech ruszą nasi tutaj wojownicy. Okej, tutaj jest po, poletko dosyć puste. Możemy spróbować podejść, oddać strzał. Niestety pudło. Próbujemy ich trochę ostrzelać. Piękne trafienie. Następny. Tu już niestety już nie damy rady. Spróbujmy z tej strony w takim razie oddać strzał. Niestety też nie. I będziemy budować tutaj tarcze naszych ludzi. Mam nadzieję, że zdążą powchodzić na górę w miarę. Właśnie, nie za bardzo, ale nie ma tragedii. Trochę przesuniemy naszych ludzi, żeby nie byli narażeni na bezpośredni ostrzał. I tu ruszymy naszego Haralda Miecznika. Dobra, na razie jest dobrze. Nic nie robią, nawet nie przeładowują kurz. Dobrze. Coś tam się próbują wzmocnić. Ach, cholera, po tarczy. Spróbujmy tutaj coś odstrzelić. Jeszcze nie. Tu zrobimy kroczek.
Tu jeszcze kroczek do przodu. No i nic, czekamy na razie. Tutaj już więcej nie wyjdziemy. I zobaczymy, co oni będą kombinować. No niestety tutaj nasz Karsten będzie musiał być chroniony przez pozostałych. Jego tarcza szybko niestety poległa. Spróbujemy wejść po prostu i w następnej turze już będziemy bardziej przygotowani do strzału. Torbjorn. Torbjorna weźmiemy na tą stronę. Ładuję sobie kuszę. Nie, niedobrze, Torbjorn mimo ochrony towarzyszy dostaje strzałę. No liczmy, że tutaj się coś uda. Pięknie, Gerold trafia. A my naszym tutaj schować się trzeba będzie. Dobra, podejdziemy. Jeszcze ma w miarę pancerz, więc może nie będzie tragedii. Tutaj piękna ochrona tarczą. Dobra, tutaj już podchodzą do nas powoli. Tu już trzeba będzie powoli działać. Otoczymy tego przeciwnika. Dźgniemy go choć raz. Tutaj też bym dźgnął, ale wystawimy też włócznię, jakby mieli podejść do nas bliżej. I ostrzelamy... No niestety pudło, ale puścimy jeszcze psa do przodu. Zawsze to zablokuje jednego. Spróbujmy tutaj zadziałać. Wejdźmy wyżej. Większa szansa, że trafimy tego. Ach, niestety nie. Więc zmienimy broń na pewno. Będziemy próbowali atakować i wyślemy psa bojowego i nie będziemy już rzucać oszczepami. Tutaj zrobimy podobną sytuację, jakby ktoś miał podejść bliżej. Podejdźmy naszym Morynfem. I tutaj byśmy, myślę, że zadziałamy w ten sposób, że podejdziemy szybko wyłączyć strzelców naszym Haraldem. Harald na razie da radę. Jeszcze ma sporo pancerza, mam nadzieję, że zaraz to się nie zmieni. No właśnie, wykrakałem, zaraz będzie Harald kolejnym, to zaliczy dętkę, ale dobra. Tutaj piesek pięknie gryzie. Naciągnięta cięciwa na szczęście nie trafia. Tutaj nasz piesek próbuje też dziabnąć, nie wychodzi. O, tutaj próbują ostrzeliwać. Ach, tutaj znowu dostał nasz tutaj towarzysz. Ten próbuje atakować. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Okej, oni podnoszą tarczę, będą próbowali się osłaniać. Hmm, nie mamy za bardzo możliwości tu oddania czystego strzału. No próbujemy po prostu oddać, ewentualnie wyślemy psa. Zawsze dodatkowa jednostka do walki. Świetnie, jeden kusznik wyłączony już z możliwości oddawania strzałów. A my możemy zająć się tutaj nieszczęśnikami. Ach, niestety tutaj pudło. Rollo przyładuje broń.
Próbuję strzelić, niestety pudło. Masz jeszcze siłę, żeby przerzucić? Niestety jeszcze nie. No dobra, tutaj będziemy próbowali uderzać tego pana. Ach, niestety się obronił. Tu oczywiście podniesiemy tarczę. Jedno uderzenie, niestety obronił się. Próbujemy tego pana trochę pokuć naszą włócznią. Torbjorn, zobaczmy. Torbjorn, ty masz większą szansę trafić tego kusznika. Pięknie trafił. Ładujemy, niestety nam trochę się wykrwawia. Próbujemy dalej. Tutaj oczywiście piękny cios Karstena kładzie przeciwnika na deski. Na razie nie będziemy nim ruszać się. Tutaj spróbujemy dźgnąć przeciwnika. I obejdziemy łucznika. Dobrze, kolejny nie będzie mógł strzelać, a my spróbujemy Haraldem zadać cios z góry. Ach, niestety pudło. Możliwość trafienia dwóch i nic z tego nie wyszło. Ale dobra, wychodzi na to, że póki co jeszcze możemy przesunąć trochę naszego tutaj Morynfa i o krok Karstena, bo dużo już jest strzelców wyłączonych z możliwości walki, więc będą musieli przejąć się na broń krótką. A my mamy okazję zobaczyć, czy nasze psy coś jeszcze zdziałają, oprócz tego, że wyłączają niesfornych przeciwników, blokują. Dobra, ten próbuje zaatakować, na szczęście nie trafia. Dobra, tutaj próbuje coś zrobić, ale piękna ochrona tarczy. Tutaj próbuje psa atakować, bardzo dobrze. E, Okej, spróbujmy podejść do tego pana z tej strony. Ten łucznik, ten kusznik powoli nam ucieka. To jest bardzo niedobre. Hmm, tutaj spróbujemy znowu w tego. Trafiam, pięknie. Gerold, zobaczmy, twoja szansa na y, przeładowanko. No tutaj za dużo nie skuramy. Ach, niestety pudło. W takim razie Gerhard do przodu. Niestety przeciwnik też się obronił. Tutaj kolejny nasz otrzymuje obrażenia, ale nie szkodzi, gdyż mamy tutaj Morynfa, który pięknie dziabie. Teraz możemy zająć Torbjorn, może kogoś trafi. Spróbujmy w takim razie tego pana przy nas. Piękny strzał, przeciwnik poległ, a my możemy zająć się następnym. Spróbujmy teraz tu. Niestety tu już się obronił. Myślę, że podejdziemy do tego łucznika i będziemy go też zaraz napierdzielać. Tutaj mm, trzeba będzie podejść w takim razie bliżej, Rollo. A my zajmujemy się powoli przeciwnikiem do dobicia. Ok, kolejny leży. Spróbujmy podejść z tej strony jednak, tą lukę załatać. Ragnar na razie niech zostanie. No spróbujmy jeszcze raz to uderzenie z góry. Dobra, jeden dostał, to zawsze coś. I chyba tyle, co możemy w tej turze zrobić. No i czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
Dobra, próbują dźgać psa, całe szczęście nie zabijają. Pies gryzie pięknie, morale poszły w dół. Kolejny dostaje po hełmie. Tutaj już się niestety uderzył, no ale tak jak mówiłem, to już jest bez tarczy nasz wojownik. Piękna obrona. A my próbujemy załatwić tego pana. Trochę mu zbroję osłabiliśmy. Mamy w miarę czysty strzał. Niestety nie trafiamy. Tutaj też nic nie zdziałamy, ale podejdziemy naszym Morynfiem. Piękny atak, morale poszły w dół. A my możemy zająć, zająć się już tym dalszym. I dobrze, Gerhard kończy przeciwnika. Rollo, zobaczmy, trzydzieści procent, czterdzieści trzy procent. Pięknie, pozbawiony życia. Ten morale opadły, niestety pudło. Ale to nie szkodzi, gdyż my możemy teraz zaatakować Karstenem choć raz. E, tutaj raczej nic nie oddamy strzałów, ale myślę, że tutaj możemy podejść Ragnarem, by zablokować przeciwnika. A nasz Otmar pójdzie na górę zablokować kolejnego razem z Erwinem. Jedno pchnięcie. O, zobaczmy, kolejny cios. Pięknie, jeden leży. No, to jeszcze chwila i powinniśmy zakończyć ich żywot. Zostało nam tylko dwóch. I już nie mają zbytnio jak walczyć. Jeszcze podejdziemy. Ok, resztę tury możemy odczekać. Nie, no nie, biegniemy dalej za nimi. Dobrze, pokonany, pies go zagryzł i drugi pies też go zagryzł. Dobra, i po walce możemy ruszyć dalej do Seafield. Po drodze tam możliwe, że sprzedamy materiał, chociaż to jest wioska, jakieś zadupie, to raczej nie za bardzo. Wrócimy do Blankenstadt raczej. No i udało się nam piętnaście na dwadzieścia pięć. Miasto zaliczone, hehe. I mamy możliwość następnej rzeczy do wyboru naszej drużyny. Dobra, wzięliśmy, żebyśmy uzbierali siedem i pół tysiąca, żeby dokupić sobie wagony do <laughs> noszenia naszych rzeczy, bo powoli nam zaczyna brakować miejsca, a to będzie zawsze jakieś powiększenie stoku naszego. Ale i tak, wrócimy do Blankstead, sprzedamy te materiały, co mamy po walkach i ruszymy dalej. Dobra, udało nam się zakupy zakończyć sukcesem, dosyć sporo zarobiliśmy. Ruszymy do Gemenburg i może gdzieś trafimy jeszcze jakichś przeciwników. Zobaczymy, do samego miasta od razu nie pójdziemy. Oj, proszę bardzo, i kolejnych ośmiu będzie do ubicia. No, niestety na strasznie słabym terenie, no ale będziemy próbować. O właśnie, jesteśmy na podmokłym terenie. Tym bardziej przeciwnik będzie miał minusy do walki, ale my również. Spróbujemy ostrzelać ile się da. Mamy w miarę dobrych kuszników, więc powinni w miarę to załatwić, zanim oni do nas podejdą. Więc no, kontynuujemy ten ostrzał. Proszę bardzo, Emerich też kończy przeciwnika.
A my możemy dalej ostrzeliwać. Zobaczmy tutaj. Ach, ukryty był. Ale i tak dostał. I kolejny kusznik. Piękny strzał Rollo. Rollo, w kogo może? W tego pana. Pięknie, kolejny trafiony cel. Próbujemy dalej. I udało się, poległ. No i co? Pozostali nasi ludzie nie mają zbytnio możliwości ruchu. Spróbujemy ich po prostu rozstrzelać ile się da. Tym bardziej, że no, koszty przemieszczania się w tak trudnym terenie są gigantyczne. Nie dość, że skille słabsze w walce, bo obniżone, to i jeszcze dodatkowo będzie dłuższej kroki się robiło. O, tutaj kamulem próbuję rzucić. Ten jeszcze zanim podejdzie, to hu, hu, czasu zejdzie. Ale nie szkodzi, bo o, właśnie tutaj jest napisane, mamy po minus dwadzieścia pięć procent, plus jeszcze kara za przemieszczania, ale nasi ludzie są na tyle już wyszkoleni, że możemy pozwolić sobie na trochę swobody. Hmm, spróbujmy tutaj i załatwiony. Teraz tak, to Bjorn, zobaczmy kogo ty możesz... O, proszę, tego... Ach, osiemdziesiąt procent szansy i niestety nikt nie trafił. No trudno. Spróbujmy trochę przemieścić naszych ludzi. Nie jestem pewny, czy oni w ogóle zdążą dobiec tam do przeciwnika. Ale spróbowaczmy. Byśmy się przemieścili. Kolejne dźgnięcie. A naszym miecznikiem Haraldem przejdziemy do przodu. No co, tutaj kroczek zrobimy tylko, żeby wyjść trochę z tego bagna. Tutaj spróbuję dać strzał. Pięknie trafione. Tu już nic nie zdziałamy. Możemy zrobić ten krok do przodu. Jak widzicie, poruszanie się po tym terenie to jest po prostu tragedia. Ale jeszcze Moryw może coś zrobić. Pięknie trafił. No i zostało nam kilku kuszników. Oni raczej się nie ruszą dalej. Próbujemy ostrzelać tego. Pięknie trafione. Ten już będzie próbował uciec. Może zdążą nasi jeszcze tam dojść. O proszę, tu jeszcze jeden się kitrał. W takim razie trzeba go zaraz pokarać. Spróbujmy. A, czterdzieści procent szans, to raczej jeden nam ucieknie. Ale może... Proszę, trafione. A tu byśmy swojego postrzelili niechcący. Spróbujmy tutaj. Dostał. Okej, został jeden. Nie wiem, czy nasi ludzie zdążą tam dobiec do niego. Spróbujmy może wsadzać. Może dobiegnie. O, nawet nie trzeba było. No i kolejny przeciwnik poległ. Mamy dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć, więc myślę, że to jest dobry motyw, by jednak pójść, oddać już to zadanie. No i proszę, zarobiliśmy prawie dwa tysiące dzięki temu. Nagrodę nasza ekipa niech się napije, podniesiemy sobie morale, a co? Mamy też kilku ludzi, żeby podnieść im poziomy.
Nasz tarczownik typowy. Ma dosyć dużo plusów, więc oczywiście damy też Battle Forged, żeby mniej otrzymywał obrażenia na zbroję. Karsten nasz tutaj musi wziąć lekcje większe, żeby był silniejszy na przyszłość. Dodamy mu oczywiście kilka statystyk, no słabo się wylosowało, no ale dobra. I mamy jeszcze Otmar, tarczownik nasz środkowy. Damy mu również, żeby był lepszy w tarczach. O. Będzie lepiej się chronił i będzie celniej uderzał. Jeszcze damy mu trochę tu. Dobra, to już jest ładnie. O, i nasza drużyna wygląda naprawdę dobrze, obiecująco. Z początku było tragicznie, rzecz biorąc, ale możliwe, że się wyszkolili już. I następne miasto oczyszczone, pomoc wykonana, trzeba będzie ruszyć gdzieś dalej. Ale to już w następnym odcinku. Do zobaczenia, hej!